Witajcie na kanale Amelia Kacprzak. Dzisiaj... Dzisiaj... Oj! Dobra, <laughs> chciałam powiedzieć, że dzisiaj mamy... Mieliśmy dzisiaj grę o P S G Shelly. O kurde, ale co ja, narobi, co ja narobiłam, jak ja tylko mogę jedną ręką, bo trzymam. O nie! Co ja narobiłam, bo ogólnie to nie chciałam. A dzisiaj mieliśmy walczyć o P S G Shelly. No mi się nie udało. No brakowało mi tylko dwóch wygranych, abym ją już miała. Jakie to jest wyzwanie grać jednym palcem. O co chodzi? O co chodzi? O nie, co ja narobiłam? No, no, no szkoda, brakowało mi tylko dwóch wygranych, trochę jestem zła. Brakowało mi dwóch wygranych, abym już miała jak w banku P S G Shelly. No się nie udało, ale przynajmniej mam pięć big boxów. To się, to się nada. <laughs> Nie, co ja, czemu ja nacisnęłam? Co ja nacisnęłam, żeby grać? <laughs> O nie, o nie. <laughs> I dodatkowo zbiór klejnotów. Nie wiem, czy wy lubicie, ale ja zazwyczaj aż tak bardzo nie lubię grać zbiór klejnotów. Ale ja za to bardzo lubię właśnie grać zadymę. Nie wiem. Na pewno nie znoszę oblężenia. <laughs> Już po nas. A ja chciałam tylko otworzyć te big boxy i tu włączyłam grę przez przypadek. I musiałam, naprawdę, musiałam grać jednym palcem. Dobra, to tylko tutaj zmienię na starcie. No, prze-, pokażę wam. Wy to widzicie, grałam sobie i tylko tylu mi zabrakło, by mieć P S G Shelly. Mam takiego pecha, ale otworzymy sobie zatem big boxiki. Trzy. Dobrze. Oj. Nacisnęłam. Kolejny. Tutaj też nie ma. O, podwoje żetonów, to się przyda. No czemu ja co chwilę to naciskam? Są trzy rzeczy. Jest. Jest coś. Dobra. Jest! Mamy gadżet do Poco, a dzisiaj ja przez cały czas Poco gram, ale naraz fajnie. Mam gadżet do Poco, ale fajnie. To, ale nawet się przyda, bo ja teraz wbijam Poco i właśnie nim grałam. Przez cały czas to wiem, jak użyć ten gadżet. Dobra, tutaj dalej też nic nie ma, ale kurczę, bym bardzo chciała Jackie. Tego nowego zadymiarza bardzo.
Dobra, i ostatni. Dobra, i tutaj też nie ma. Ale fajnie, gadżet trafiłam. Mega się cieszę. Wejdę sobie. I popatrzcie. I popatrzcie, brakuje mi tylko tylu zadymiarzy. O, kruka też mega bym bardzo chciała. Brakuje mi Jackie, Bibi, Mortisa, Gina, Max, Pana P, Kruka, Leona i Sandy. Ale ja mega bym chciała mieć Jackie. Ale no raz fajnie, że trafiłam gadżet. Potem będę, bo czym więcej gadżetów będę miała, tym właśnie wtedy będę miała mniej procent yy, trafienia właśnie gadżetu, bo dobrze, aż tak na siedemnastej randze nie mam postaci. No i to tyle, co chciałam na tym filmie. Życzę wam, żebyście wy zdobyli P S G Shelly. Pa!